Nagramy. Jesteśmy u Sławka Stalewiaka właśnie i oglądamy jego ogródek piękny.
Siemano.
Maurelaski, no cudo, naprawdę fajne, wysokie.
Chcesz, to cię nagram pod nimi.
Pałczychy, dziwidła,
No nie, no pałczychy to ci powiem, za, zaszalały, nie? O.
ślimaczek.
Nie.
Podstawka, <laughs> to nic.
Połamana. Dziwidło, to też, kurde.
Dziwidło to jest zarąbiste, w tym roku widzę mu upierdzieliło się konkretnie.
Nie, no takie jeszcze nie było, nie?
Grubiutkie, fajne.
No.
Fajniutkie, fajniutkie. No to weźmy tam kopsnij pod tym.
Chodź, tak najlepiej widać. A co to za format kręcisz?
O. cztery K. cztery K trzy.
A, jest on tylko taka linia, tak z ciekawości. Ja lubię technologię taką.
To są te małe laski.
Trzeba, bo muszę złapać w całości.
No zarąbiste. Zarąbiste małe laski.
No.
Fajnie to wygląda. Wreszcie przyjechałem, udało się <laughs> odwiedzić.
Po drodze jak ja jeździsz, to co się zajedzie, nie?
Tak. Nie, no trzeba tripa robić co jakiś czas i odwiedzać.
Tak.
Szczególnie właśnie od takich pasjonatów, to jest kurde coś fajnego, nie? Jak się pospotyka.
Tu słabizna.
Figi odbijają.
Zobacz, nie? Ale co z tego, jak owoców z tego nie będzie, nie? Ale jak odbijają.
No nie, w tym roku nie. No, rozszerzyły się.
No. I tak zostawiłem na samopas.
Waszyngtonia ta, tak, druga.
Słabo. Stado tysiące mrówek dopiero wytępiłem, nie? Rąbały w korzeniach. Że lipa jest.
A brugmansje ładnie, nie? Zaczynają kwitnąć.
No ale, znaczy, zobacz, tu nie ma, tutaj brak nawozu, widać.
Pączki. Pączki są, ta nie ma.
Ta zaczyna, a to jest po, pojedyncza różowa. Ona jak zacznie, to ona będzie do zimy.
Mhm.
Tu jest potrójna. Potrójna też już ma, no ale widzisz, o. A nie, sorry, nie, dobrze, jak odpadają liście, to jest lipa, ale ona ogólnie ma takie wybarwienia, nie? Tu jest potrójna.
Czyli to nie jest z braku nawozu, nie? Tylko normalnie.
Ta nie, ta nie, to, to nie. A ta jest potrójna, jak się nie mylę.
A ta jest najwyższa, zarąbista.
No ale widzisz, nic nie chcę.
No ale pomidora nawet przy brugmansji masz.
No już posadziłem, ale tamarillo do widzenia. Nie chcę, więc pomidor sobie z boku rośnie i...
Coś tam wyłazi, ale to pewnie będzie lipa.
<laughs> Eee, nie chcę się bujnąć. Mam zapas w zapasie.
Ale pomarańcza. Nie, to jest skierniewicka.
Yy, pomara... Yy, cytryna tarokko. No kwitła okrutnie, no.
To jest Taroko?
Wróć, pomara... Yy, cytryna skierniewicka.
To Skierniewicka chyba. Skierniewicka. Bo liście ma duże.
I tu masz skierniewickie już wiszą, nie? Sobie rosną.
No i tam właśnie skierniewickie. Zarąbiście.
Tam jest pomarańcza, co z Leroy wyrwałem za śmieszne... Wróć, cytryna zwyczajna, za śmieszne pieniądze.
Cytryna.
Tu jest pomarańcza. Tarokko.
A właśnie, a oto, oto cudo, oto to, to podobne do Albizji.
Kaliandra.
Ale jakie to ma drobne listki.
No i składa na ten, na noc, to jest najlepsze.
Ale ja myślałem, na filmach wygląda jakby to miało większe, ale to ma drobniutkie bardzo listki, jakie fajne.
Nie, nie. Mega drobne, ale jakie wytrwałe, można przesuszyć w szklarni, przezimować, ale nie ma tego też w Polsce.
I nic. No nie ma.
Nie wiem, w Darłowie, szkółka, szkółka z Darłowa, Agnieszka.
A ty skąd to wyrwałeś? Tak? I tak normalnie było w szkółce?
No, ona tam gdzieś wyrwała. Odwiedzę ją. Na drugim wyjaździe, wyjeździe już pisałem.
Mhm.
<laughs> Nie wiem, skąd je miała.
Rostrata.
No powiedz, że, powiedz, że w Polsce nikt nie ma takiej juki, żeby do ziemi, do ziemi dotykała i nie będę tego ścinał.
Super strata. Kurde. Z nasionka na pewno. No.
Ona się wyróżni.
No nie, zostawiaj. Ona ponoć tak się rozkłada, później to wszystko głowy się przy pniu.
No ale z kitu.
Nie, zarąbista, ale ta juka jest i szeroka.
Jak jej nie zarżnę.
Ale sztywne to jest, kurde.
A to mój poprzedni statyw, już się skończył, starczy.
Całkiem się skończył?
Znaczy jeszcze działa, ale tam nogi się, wiesz.
No to za takie pieniądze to i można wymieniać te statywy.
<laughs> Tak, gipsują się.
One nie są takie drogie. No i miskancik też jest, kurde, naprawdę wysoki, fajny.
No. No.
Ile on ma lat, on tak porósł?
Fajny. A, jeszcze daktylowiec.
Ja mam go z dwanaście czternaście lat, tylko ja wykopywałem, przekopywałem, sprzedawałem, wykopywałem, sadziłem i co rok to samo, nie?
O, okej.
Jeszcze daktylowiec właśnie. A, paulownia.
Ta paulownia na liście. <laughs> No, no i, no i na koronę.
Ta jest kwit na kwiaty, nie?
No. A jak przyjdzie znowu z minus dwadzieścia siedem, to sobie będę mógł.
I liściek też fajny. Kurde, ja miałem dwa lata temu paulownię, wiatr mi złamał, myślałem, że odbije i gówno, była za młoda. Nie miało, wiesz, oczka pewnie na dole i nie odbiło.
No. A to od ziemi z czasem powinno.
Właśnie nie, zgnił mi ten korzeń, ale w tym roku mam następną. To będzie za rok już widać coś.
No właśnie.
No i ten daktylowiec, co? To jest kurde daktyl.
Ale widzisz, trochę tego.
No to coś. Daktylowiec fajny.
Podchorowuję sobie na dole, ale tu ładne liście już puszcza, nie?
Oj, te spodnie moje ulubione.
Ekstra daktyl.
Mrówki, że...
<laughs> Gacie są miodzio.
Tam, ale kurde, w końcu pomrowy czegoś nie jedzą. Ty to, to nagraj, zobacz.
O kurde.
<laughs> Idź tam pod nie, powąchaj sobie.
<laughs> Ty, i to ma, i to ma trzy dni, te, trzy metry już przynajmniej.
No już to wyższe chyba urośnie, bo jeszcze koksu daje. Nie, nie, weź sobie powąchaj tego na przykład, nie?
Y.
Wieczorem fajnie daje. Wszystko legalne, przypominam, żeby zaraz nie było, że tu ćpiemy coś.
No, czuć. Czuć.
Nie, to my wiemy, <laughs> wiemy z tematem.
Teraz czuć.
No, policja była, widzieli.
Tu już czuć. Jest ekstra, ale ten jest najwyższy.
No ile może mieć?
Przybili pieczątkę, to legalne.
No za trzy i pół ma pewno.
No to chyba jeszcze wyrośnie, ja nie wiem, wiesz, ja tu za trawą sielę, koksuję.
Możliwe. Mówią, że do pięciu metrów nawet niektóre rosną.
<laughs> Podrosną u mnie na pewno.
To jest normalnie jak drzewo.
No. Czuć coś czy nie teraz?
Jak drzewo. Czuć! Tylko tak, no słabo właśnie, bo...
Czuć, to później będzie czuć. Tylko wiadomo, to, to nie działa, można palić tego tonami.
Tak.
Ale zapach fajny herbata.
Wygląd fajny. Taki trochę jak ściana z bambusa, nie stąd na przykład.
No, no i jak szybko rośnie, nie? Ja niedawno było takie ciepło tylko i ogień.
No. I miodzio.
Wodę, tylko trawę, nawozem trawę.
O, i borówkę masz. Właśnie dorzucałeś coś do borówki w tym roku?
No właśnie w tamtym roku zmieniałem ziemi, dawałem... Yy, czekaj, kwaśno, nie, do borówki idzie? Dobrze mówię?
Tak, kwaśna.
I w tym roku jest taki wysyp, że szok. Tylko jeszcze nie, za, nie zakwaszałem, nie?
Właśnie. U mnie, kurde, w tym roku jest słaba. W tym roku owocowała.
A, i zobacz, tu była wielka paulownia, tu robiła mi cień ogromny, nie? Muszę ją poobcinać i też swoje robiło pewnie, nie?
No może być, bo to borówka lubi słońce.
A tam paulownia, która wiecznie co rok od ziemi prawie i...
A tego, a ten, a ten yy, wodospadzik działa, czy wody mało?
Mało. Prosto, prosto i prosto.
Nie ma wody?
<laughs> Jabłonkę tak reanimuje.
A, tutaj to jest, no fakt.
Zarąbany już mi się teraz...
Za mało wody.
Czyściłem, czyściłem, chwilowo mi się nie chce. Ale przyjdzie na to czas. O, to przeszło mnie.
Malinki są już.
Robakami?
To zdrowsze, więcej mięsa. <laughs>
Orzeszki rosną.
Zarąbiste to jest, kurde, fajnie.
Czarna paulownia, widzisz, to najstarsza, nie najstarsza, ta to się złamała kiedyś.
A, taka ogromna drzewo, co, co było, tak?
Znowu ładnie się opuściłem.
Kiedyś tutaj. Kiwi.
Ty, no kiwia nic nie ma, bo kwitło i co i nic.
A masz drugi?
No są dwa. Ale drugie nie kwitło, to sobie pewnie liścia nie da.
Może być, że nie było jeszcze... Ty, Basio ruszył.
No!
Kurde, Basio ci ruszył.
<laughs> Miałem nakręcić, to jeszcze nie kręciłem. Albo kręciłem, nie wiem.
Ale jazda, Basio ci ruszył.
Patrz, raz, dwa, tu mały, trzy, cztery, pięć.
Znaczy ja nie miałem czasu, ostatnio nie oglądałem ciebie. Ale kurde, ruszył Basio.
Nie, nie kręciłem.
Są i tu jest.
No mówię ci, ale co z tego, jak z Sikimensy wszystko poszło się...
Bo mi jeden to Juka.
<clears throat> Nie. Jest, bo jest tam, tam taki, nie, nie bez obsługi, bez obsługi, nie?
Tak, to jest takie coś, że posadzi się rośnie samo.
No i w pomidory teraz. A zobacz, musela kwitnie. Nie widziałeś chyba, chyba że...
Nie. Zaczęła kwitnąć? No zaczęła kwitnąć znowu musela.
No kurde. <laughs> A mu jakoś tak lubią.
Kurde. I to jest ile letnia? Trzyletnia? Więcej?
No gdzieś tak będzie, nie?
Ma ze trzy?
I dobrze trafiła w sezon, rok czasu kwitnie, nie? Zobacz sobie z bliska.
Kurde, ciekawe, czy z tego faktycznie kiedyś można było zrobić ten, znaczy uzyskać te owoce, nie? I nasiona, czy to by dało rady.
Ty, no nie wiem, kurde. Zobacz.
A nie patrzyłeś na necie, gdzie jakie to temperatury powinny mniej więcej być, żeby to już tak, wiesz, yy, zaowocowało całkowicie, nie wiesz.
O, widzisz? Są naś... No to tak chyba rośnie i tyle.
Doj, dojrzało.
Nie mam pojęcia, jak to z nasionami.
Czy to nie jest może mi za zimno, za ciepło? Ciekawe.
Nie wiem, szczerze.
Bo to niby z Chin, nie? Gdzieś tam z jakichś rejonów.
Xiua Hong Kampang.
No, właśnie. Lici.
O, słabizna. Trzeci rok, nie?
Ale kurde, już i tak ci masz zgrubiało.
No, stawiłem tutaj, coś tam się dzieje.
Ja w tym roku posiałem trochę pestek lici i na razie rosną. Cały czas puszczają nowe listki.
Powiem ci tak, za wolno rośnie, won. <laughs> Nie dla mnie.
<laughs>
Nie, o, lubię pomagać czasem.
No ja też czasami odwijam.
Słabo. Niektóre dobrze tu rosną. Ciekawe, jak ten tekstylis pociągnie, nie?
Może mu za ciepło temu.
Weź te tekstylisy w Warszawie mają plus siedem osiem metrów. Tylko bez, nie wybarwione oczywiście potem czasem.
Zarąbiste. Ale zebrina jaka, kurde. Bo to jest zwykły skimensus czy Bengal?
Właśnie to jest Aruna Halensis.
A, Aruna Halensis.
Zdechł, czarna śmierć puścił w zimę, wyszedł i jeszcze daje radę, ale trudne gatunki.
To też ładnie tutaj.
Tak samo tu mam balbi... nie, Musa Burbens Blue, tak słabo. Co tu jest? Musa Hesmani. Widzisz, jaka bulwa była, nie?
No.
Musiałbym podsypać trochę. Sikkimensis, Balbisiana takie małe, ale rosną. Yuanensis.
Michel hybryd ładnie rósł, ale kurde, coś mu się przez zimę stało i nie przeżył.
Nie, to straty muszą być, to tam nie ma, że boi.
Tak, to jest tak zawsze, ja też się z tym liczę.
O, cała reka jest.
Ale ta rośnie i tutaj nowy ten, puszcza widać.
A widzisz, bo ją schowałem i pierdzielę, lepiej w pojemnikach przed mrozami chować i mieć to gdzieś.
Ale wiesz, że jak ja posadziłem swoją y, jedną do gruntu w doniczce, to puściła pół metra jeszcze aż korzenia w dół, poniżej doniczki.
A to nie, bo przenosiłem często.
Jak to pcha, kurde, ty, jak pcha to korzeń w ziemię. Nie sądziłem, że aż tak ostro.
Te są też variegata. Mam, mam tysiące nasion. Wszystkie nasiona wychodzą yy, bez chlorofilu, znaczy sadzonki i padają.
Mhm.
pięćdziesiąt wysiałem, pięćdziesiąt zdechło. Nie powtarza, no.
Całkowicie padają?
Jedynie z gałązki.
Czyli trzeba ukorzeniać.
No.
Padają, po prostu nie mają, nie mają w ogóle zielonej barwy. I siał bambino foremka. Kurde, gryzą te bąki, będzie burza. <laughs>
Tak, będzie padało.
A to, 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 to. O kurde, pierwszy raz mi tak rośnie, że tej porze roku jest takie już, nie?
Ale to jest zwykła ta gigantea.
Zwykła. No. Arundo Donax, który przetrwał zimę.
A variegata? Padła.
Zdechło. Byłem u tego, u Jacka też i jemu przetrwała. Ale też słabo, nie? Dopiero co tam odbija. Także taka lipa.
Kurde. Ale w ten, fajne są liście. A miałbyś sadzonkę jej?
Mam. Mam, mam gdzieś tam. O, mam, w, kas w kastrze tam leżą. Się paszą.
Coś się weźmie. Coś się weźmie.
Kalidora. Szop.
Właśnie, a ta duża kalidora już poszła?
Poszła.
Wziął ktoś.
Przyjechał gościu, trzy stówy wyłożył i pojechał.
No to.
No ale kurde, ile czasu rosną, one długo rosną, taki pień.
Tam, tak, to pieniek konkretny.
No to, to, to była córka tej, nie?
Z sześć lat?
Nie wiem już szczerze. Kurde.
Z pięć na pewno to ma.
Musa Dayao. Kupowałem od gościa z Niemiec, który przyjechał do Polski i przywiózł to jako kartofel. Gratisie mi rzucił.
No.
Bo w Niemczech to wiesz, w gratisie.
W gratisie.
No. Sukulenty. Tu kolejna paulownia, już wycinam i tak wychodzą. Właśnie to jest fajne, że tu można rzeźbić, to można robić cuda z tych drzew.
Tak, w paulowniach tak.
Wczoraj gościu na grupie napisał, że kupił paulownię, nie, nasiona paulowni oxytry. A, a, paul, a paulownie oxytry to są z klonów in vitro, jak ludzie oszukują.
Ale tak, są te sadzonki, naś-, znaczy wróć, nasiona są różnych y, egzemplarzy roślin, które faktycznie się okazują nie tym.
Tak, jak? No, no właśnie.
Ale sprzedają właśnie pod różnym kątem to.
Zobacz, ta sukulenta.
Ale ty tego masz dwie sztuki. Ty to dwie kupiłeś sztuki tego.
Tak. Kupiłem jedną, a wysłała mi dwie.
Cudeńka.
Po prostu.
To ja tak samo miałem z albizją kiedyś.
Agnieszka.
Kupiłem jedną, a wysłali mi dwie.
Ale ta w ogóle nie kwitnie. A tamta cały czas.
Bo za, za młoda jeszcze.
To samo. To to
Chyba że to jest obu, ten, oddzielnopłciowe.
może? Nie wiem szczerze. A to tak ładne było, kwitło, zamówiłem od razu.
Czyli ekstra, kurde, ekstra.
Balbisiana, słabo. Grzyb trochę odpuścił chwilowo. Już kurde męczę balbisiany któryś tam rok. No to trochę...
A agawa variegata?
No odbiła. Myślałem, że padnie na, na ryj. I zobacz.
Bo ty otrzymałeś za długo w zimę chyba, nie?
Eee, potem za zimnym i środek zaczął zdychać, ale przyszło ciepło do folii i zaczął odbijać ładnie, nie?
No, korzeń jeszcze pytał, to nie, nie, prze, ten, nie przegnił.
Basioki słabo jak u mnie, nic nie rośnie. U Jacka byłem, to po dwa i pół trzy metra już ma, nie? W Dolnośląskim.
Właśnie, ja ci mogę pokazać swojego basioka, tylko nie mam przy sobie tego filmu, bo to nie jest też na kanale. U mojej siory posadziłem, koło Międzyrzecza Podlaskiego, nie wiem, czy kojarzysz, gdzie to jest, Biała Podlaska.
O, gdzieś tam.
No, no, przed Lublinem, w stronę Lublina.
<laughs> No.
Posadziłem, ty wyobraź sobie, że sześć i pół metra miał basio w tamtym roku.
Nie, ja nie wiem, u mnie nie rosną, nie wiem.
To ja się w ogóle, ja u mnie takich nie było jak u niej.
Czy to jakiś dobry się trafia, nie wiem.
Siora mówiła, że podlewała codziennie po wiadra wody. <laughs> I jeszcze ten obornik, wiesz, krowi zwykłej z obory brała i wrzucała i...
Ty coś w tym jest, nie? Z tym obornikiem.
Tak, obornika trzeba dużo do tych bananów.
No, trawę też lubią.
Mm.
I zobacz, a ja na kompo zwaliłem wszystko, trawę dostaję. To troszkę zgnie, bo się robi pleść, to przegrzebać, nie?
Wiesz, że ja teraz w ogóle wszystko ścielę? Tak, ja wszystko ścielę teraz z trawą.
No.
I nawet y, z rębki, jak mam z gałęzi, też tak samo w rębank i pod drzewka.
Słuchaj, samo to, że trzyma wilgoć.
Tak, dużo daje, dużo daje.
A nie...
Nie wysusza ziemi.
No.
Mhm. Jest różnica w roślinach, rosną pięknie. To jest naprawdę fart. Ekstra. No nic, dobra, to kończymy. Na razie.
Pokręcone.
Pokręcamy.